P, O, R. Hej mordeczko, zjadłeś już swój dietetyczny posiłek. Wbiłeś się na trening z listy rezerwowej. Zacząłeś liczyć kalorie w swojej apce. A może czekasz z tym wszystkim do poniedziałku? No i spoko, tylko o co chodzi z tym białkiem? Sprawdź to.
Białko, białko, proteiny. Spytaj na siłce tej dziewczyny. To do niej robisz groźne miny. Tej, co ma tyłek jak maliny. I różowy top tak krótki. Getry dzielą dwa półdupki. Tak tej, co ma szwa w połowie. Ona wcale nie myśli o tobie. Zapomnij, stary, twój bic jest za mały. Lepiej ciśnij te ciężary. Nogi, bic, klata, bary. Później białko i banany i
Batony proteinowe, odżywki białkowe, pasty awokadowe, jogurty skyrowe, kaszki serwatkowe, twarożki domowe, kotlety sojowe, kebaby grochowe, tofu wędzone, makarony zielone, yo, wszystko białkiem zabielone.
Białko cisnę, walić węgle. Nie jem chleba, schudnąć trzeba. Rowery, trampy, FBA. Pierwsza w rzędzie, lato idzie, rzeźba będzie. Pocę się na sali, mięśniaki w oddali. Sapią między seriami, welcome to Miami. Dajesz tam maleńki, pokaż swoje wdzięki. Ja robię przysiady, lustruję twoje poślady. Pij białeczko, powtórz serię. Pogadamy w twojej przerwie.
Haha, tak naprawdę róbcie to, na co macie ochotę. Tylko nie odpuszczajcie treningów i pamiętajcie o białku. Podążajcie za marzeniami. Peace.
Białko, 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 proteiny.